Siemano widzowie, odpaliłem odcinek, bo siedzi ryba. Jest to seriola olbrzymia.
To będzie unikat zapewne, albo medal. Siemano widzę tak w ogóle.
Medalowa.
Medalowa ile kilo?
czterdzieści cztery.
A, to taka mała.
Mam nadzieję, że widzieliście już poprzedni odcinek.
No, siadła, siadł tam naprawdę ogromniasty ka- y, ogromniasta ryba tam siadła. To pierdnu Azurka, nie powiemy wam, nie powiemy wam co to, no ale ten, no ale, no naprawdę piękna ryba siadła.
Debilu, wydałeś. Dowiecie się w swoim czasie.
Dowiecie się w swoim czasie, ale po prostu moja reakcja na tą rybę to była taka, że nie wiem, możecie sobie zobaczyć.
Widzowie, M K M ma dużą rybę.
No ja mam live'a, mam dużą itejarę na grunt chyba i w ogóle to przed chwilą Darko Genius złowił unikatowego łachu siedemdziesiąt dziewięć kilo pięknego, jak widzieliście. Szary, on łowi na szarego lub niebieskiego.
A, na, mi nic nie, a mi nic nie bierze.
Chłopie, ja serio mam... Chłopie, ja serio mam rybę ogromną chyba.
Kurde, jakieś leciutkie branie było.
Chłopie, ja rzuciłem wędkę i od razu, jeszcze nawet drugiej nie dotknąłem, już od razu miałem rybę. Branie. I to mocne bardzo. I, i, i jest mocna ryba naprawdę. To będzie unikat.
Kurde, no miałem! Drugi raz już. Trzeba powolutku.
Chłopie, chłopie, ja serio chyba mam unikatową itejarę. Chłopie, ale rybsko. Jest to idzie jakoś pomału, ale walczy naprawdę. Ta już serio stawia opór. Ja ci powiem. Skubana walczy mocno. Czekaj, ile czasu się holuje?
Nie wiem.
Dwie minuty. Ty tak szczerze powiem tak, potem...
czterdzieści coś, se czterdzieści coś sekund. Nie, minutę.
Dwie minuty holuję już.
Minutę, bo jak ją zaciąłeś, to ja po dziesięciu sekundach nagrywania włączyłem.
Filip, ja idę klatkę schodować.
Okej.
Ona siedzi w pokoju.
Yy, dwie minuty, wiesz skąd wiem?
Okej.
Bo ja, bo ja jak za, zacząłem ją, to na czacie napisałem, słuchaj. I na czacie jak napisałem to, to była osiemnasta dwadzieścia pięć, a teraz jest osiemnasta dwadzieścia siedem, czyli dwie minuty już holuje około. Teraz jest osiemnasta dwadzieścia osiem już chyba za chwilę. Za chwilę wybije osiemnasta dwadzieścia osiem. Ja mam jeszcze trzydzieści sześć procent baterii. To tak na jeszcze półtorej godziny grania, może do dwóch nawet wystarczy. Ty chłopie, jak ja ją ładuję
Ja mam siedemdziesiąt dziewięć procent.
Co?
Ja mam siedemdziesiąt dziewięć procent.
O kurde, jak, jak gdybym wiedział, że ty tyle masz, to bym bardziej podładował telefon.
Filip, patrz na nią.
Bo ja miałem go ładować, jeszcze tam... Ja miałem go podładować, ale myślę, nie no, trzy godziny grania to wystarczy raczej.
Czemu ja?
Więc nie ładowałem go aż tak mocno.
Zara chłopie pluga piętnaście zero metalowego i leci z koksem.
Nie złowisz to nic. Chłopie, ja unikatową Italiarę prawdopodobnie. Jeszcze żadna Italiara mi tak nie walczyła.
Okej. Super.
Ja ci gwarantuję, ty będziesz mi tak zazdrościł, jeśli to będzie unikatowa Italiara.
Nie zesraj się już.
Dobra, dobra, ty się zestasz, jak ja, jak ja wyciągnę unikatową Italiarę.
Ta.
Jeszcze brakuje się... Jeszcze brakuje, żeby czterysta kilo miała, to wtedy to bym się zesrał tak, że nie...
Ty się zesrałeś, jak ja Karanksa top jeden wyciągłem.
No, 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 bo chciałem takiego, no. Bo ty, kurde, skubany takiego złowiłeś pięknego, a tylko trzy screeny.
Bo, jest, bo jestem takim debilem.
No jesteś debilem, bo tylko trzy screeny zrobiłeś takiego pięknego.
Chuj ci w dupę.
Ej!
Kup se klej i mordę sklej.
Ty no ja, ty no nie, ja mam unikatową tą Italiarę, naprawdę. Ile już, i czekaj, ile ciągnę ją? Cztery minuty już około, kurde! I walcz tak skubano, że nie wiem. Dark chce jutro misję na ryby potwora robić.
Okej.
Ale ja nie wiem, czy nie będę eventu świątecznego już robił. Ty ktoś ciągnie coś fajnego widziałem. Chłopie, co to jest za ryba u mnie? Czemu ona tak walczy? Kurde, wędkę mi odłożyło. Na podpórkę, nie wiem czemu. Jak ja bym ją stracił, to mi się tak wkurzył.
Dobra, nie wiem, chłopie, wyciągam ją już, bo tak walczy skubana, że nie wiem. Może to być też rekord medala, nie wiem w sumie. Aczkolwiek medala przed chwilą zrobiłem, więc to już raczej unikat będzie. Zrobiłem już zwykłą, młodą medala. Ta z unikata jeszcze tylko brakuje. Ta ty już jest, już jest, blisko jest. Może być to też drugi medal, nie wiem, zobaczymy. Ale z unikatem bym chyba dłużej walczył.
Jak to będzie unikat albo ogromny medal, to poproszę o markera.
Czekaj, ja gdzie A jak, rekord, jak zrobię rekord, to wtedy ci dam.
O.
Co to jest?
Ty, mam mocny chwyt. Na spina. Siedzi ryba, widzowie, o.
Co? Ale gówno! Ale gówno! Co to jest za gówno? Przecież to tak walczyło.
Na co ja te nagrywanie włączałem?
Nie wiem, chłopie, słuchaj.
Ale ja mam coś ładnego, ja mam chyba łachu.
Walczyłem z takim...
Nie, to nie jest łachu.
Ty, a jak to, jak to jest możliwe?
To jest y, seriola.
Cicho będziesz! Jak to jest możliwe, że to walczyło bardziej niż ten? Ten mój medal sto dziewięćdziesiąt pięć kilo wcześniej.
Dark Genius ma coś ładnego.
Jak to możliwe? Co?
Dark Genius ma coś ładnego na Mokonzi.
Co Mokonzi?
Dark Genius ma coś ładnego na Mokonzi.
A. Nie zrozumiałem, bo przerywało coś.
Ciąg ściągniemy, widzowie.
Dark Genius dzisiaj tą misję chce robić, ale ja bym chyba tego nie robił. Będziemy musieli gówno małe łowić jakieś, tak. Dlatego nie. To jutro jak już. No chłopie, spuszczona wędka, ta za chwilę daje ją na uchwyt. Jeszcze tamtą drugą też muszę spuścić, bo jak akurat spuszczałem tamtą, to od razu chwilę po wrzuceniu tej już tamtą zacząłem spuszczać i miałem tu już branie na tej tu. Więc dziwne. Dobra, rzucona. Teraz biorę tamtą znowu zajmuję.
Ja se będę robił nowe profilowe na YouTubie.
Ty widzę aż rybę na mocnym chwycie.
No tak, mówiłem ci przecież. Głuchy?
Ja... Ty mówisz, że Dark Genius ma coś ładnego.
No i mówiłem, że ja, że ja mam rybę z mocnym chwytem.
Ja widzę... Ty! Siódma trzysta trzydzieści sześć, mam rybę na grunt od razu.
A z mocnym chwytem?
Nie, czekaj, zacinam ją dopiero. Mocny chwyt.
Nie będę mówił, że duże, bo nie wiem jeszcze co to.
Pewnie mała, co nie?
No mała będzie.
Mów tak, że mała, bo wtedy będzie duża.
Nie muszę mu się...
Kurde.
Ty to trochę walczy.
Ale gówno małe pewnie.
No zapewne. Ty poczekaj, poczekaj, bo ona walczy jak ta Tigera. I mi aż na boki buja.
Tak gównianie, nie? Tak słabo, co nie?
No tak nawet solidnie, ale to gówno raczej małe.
To pewnie będzie jakaś młoda.
Nie, młoda, wiesz co? Młoda na pewno nie. Zwykła.
Minimum zwykła.
No.
A u mnie jest minimum jak, jakaś zwykła też albo medal.
No. Nie, raczej maksymalnie medal.
No. Pewnie takie gówno też holuje.
No ty też masz jakieś gówno, no. Napisz dla Darko Zdzinusa, że jakieś gówno holujesz. Bo się ciebie zapytam, co masz Azurek. Napisz mu, że jakieś gówno holujesz. Dawaj.
Napi- se- seriole mam, napisałem mu seriole.
A masz seriole?
No tak.
Ty, bo mi, ty, bo mi spierdala jednak trochę ta ryba.
Nie klnij!
No, mówię ci, no trochę jednak walczy. Ale to gówno raczej.
Holujemy! Uuu.
On mówi, że unikat. Chłopie, ja nie wiem, ja też coś mam, ale to gówno raczej małe.
Kurde, no i napisał unikat i chłopie zaraz będzie medal.
Chłopie, wiesz co?
Co?
Ty wiesz co się stało? Bo ja ci tą rybę poprzednią co złowiłem, no nie? Przed chwilą z pięć minut walczyłem i było gówno tak naprawdę, nie? To była taka sytuacja. Rzuciłem tą wędkę, na którą teraz mam rybę i nagle ciąg... i rzuciłem ją, ona spadła, odłożyłem ją, rzuciłem tamtą drugą i od razu miałem branie na tej tu, co teraz rzuciłem, no nie? Teraz, później, ta teraz ta co rybę mam, to, to teraz co mam, była identycznie, identycznie ta sama sytuacja. Rzuciłem z powrotem, złapałem za tamtą wędkę, chciałem ją opuścić, tylko co złapałem, opuściłem ze dwa metry i już od razu miałem brania na tej wędce tu znowu i mam tu rybę teraz. Nie wiem, ja w ogóle na spina nie mogę połowić, na spinning. To mam brania tu co chwilę, na grunt.
Ja to w ogóle się zastanawiam, jakim cudem mi takie gówna biorą na haczyki dwadzieścia zero.
To daj pięć zero, weźmie ci większe.
Ty na trzy minuty holuję jak na razie tą rybę. To raczej gówno jest.
Ja więcej niż ty ją holuję już. Moją.
Co?
Ja więcej niż ty holuję już.
Ty, no to długo już.
Serio, Ola. Zobaczymy, czy ładna chociaż. A jakieś gówno.
Gdzie gówno? Spół, spół nawet. Unikaty od sześćdziesięciu kilo są, chłopie.
Ja pierdzielę!
No. Co?
Jakie gówno, zobacz to twoje.
No widzę. Ale moja jest i tak większa niż twoja. Bo twoja ryba ma siedemdziesiąt siedem kilo, a moja ma chociaż dziewięćdziesiąt.
Ale moja jest chociaż unikatowa.
No wiem, ale taktykę sobie zażartowałem, no nie? Tak naprawdę to twoja jest lepsza niż te moje gówno.
Słowa prawdy, tak?
Co?
Słowa prawdy?
Co chwila prawdy.
No słowa prawdy!
No a, słowa prawdy, no. Nie wiem, coś przerywa. Trochę.
Masz do... Zamknij się, zamknij się, odcinek.
No wiem.
Yy, widzowie, siedzi rybcia.
A w ogóle to ja tutaj złowiłem top jeden ten. Y, unikatową rybę jednorożec.
Aha.
Taka też piękna. Ona jest mała, bo ona ma do czterech kilo jest ogólnie, ale piękna jest naprawdę.
Łachu! Do misji!
Jest mała, ale... Ty duży nawet. Medal pewnie.
No.
Ty medalowy, no. I tak większy niż ten mój medal chyba.
Yy, czekaj, czekaj, coś się miałem sprawdzić.
Już trochę medal zawsze złowiłem.
Ile jeszcze? Chłopie, nie tak dużo jeszcze.
Jeszcze, jeszcze ten, jeszcze szesnaście.
No.
To tyle, co mieliśmy, to tyle, co mieliśmy na początku tego live'a. szesnaście mieliśmy, to teraz szesnaście nam brakuje jeszcze. No ale to ładny.
Widzowie, wpadł u mnie taki łachu. Nie zdążyłem włączyć nagrywania, bo już go zaciąłem. Taki, no można powiedzieć ładny. Ładna rybka.
Taki nawet spoko.
Unikatowa. Oczywiście zabieramy, będzie na, będzie na patelnię.
Gdzie na patelnię? Chłopie, taka piękna niebieska ryba, wypuszcza ją. Albo mi do oczka daj. Taka piękna niebieska.
Chcesz? To zaraz ci z koszyka wyjmę. A ty kurde mi macha wędką, jakby połamana była.
Jak z koszyka.
Ja! Zobaczcie widzowie, jak Dark Genius ten. Nam ten. Co jest?
Dobra, chłopie, spina! W końcu mam chwilę.
Ty, spławik mi przesunęło.
Bo pewnie branie miałeś, ty gapo.
Nie miałem!
To czemu się ci przesunął spławik?
Widziałbym.
Tak chłopie, ja przewinę czas i za chwilę będzie jak płynął do nas pewnie.
Kurde. No nie!
No bo już...
Ty siedzi!
Co? A, delfin.
Piramida wschodnia.
Co jakim cudem?
Pel... Nie wiem.
Odkryliśmy nowy gatunek, ale jaja.
To jest, a to jest, a to jest rzadki gatunek?
Darkuś Geniusy wyszedł. Nie, to nie jest rzadki, to jest taka ryba, co jest unikat dziesięć kilo chyba, czy tam jedenaście. jedenaście to jest ładna. Ja na, ja, ja na Kaiji Nori zrobiłem taką prawie jedenaście kilo, piękną taką. Top jeden była chyba wtedy. Czy tam top dwa.
A dobra, ja dalej nagrywam.
Łachu walczy mniej więcej tak jak...
Widzowie, jest ryba, siedzi ryba. Jakaś malutka.
A ja, a ja zrobiłem...
Karanks, karanks, widzowie, zobaczcie, tak, taki maluszek.
Pokaż, pokaż mojego łachu! Łachu mojego widzom pokaż!
Zobaczcie, widzowie, siedemdziesiąt dwa kilo złowił M K B, patrzcie, jak, jaka lufa. Weźmie se do oczka.
Nie no, żartuję. Ja mam to słodką wodę, dobra.
Dobra, to, to ja wyłączam, widzowie, nagrywanie i zobaczymy się przy rybie. Widzowie, siedzi łachu, prawdopodobnie siedzi łachu.
Kurde.
Tak, to jest łachu.
Ta pogoda jednak się nie zmieniła, jest taka sama jak była, więc dobra. Piszę na markerze za chwilę. Już piszę na markerze.
O, tak, łachu. Widzowie, zobaczcie, jaka łachu to w ogóle piękna ryba jest. Dobra, zobaczymy się przy kolejnej rybie. E, widzowie, chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że jestem top jeden w tajemniczej rybie, a jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, polecam obejrzeć i widzimy się przy rybie.
Mijam czas na nowy dzień.
Widzowie, siedzi rybcia.
Dobra.
Karanksik. Widać po mordzie tej brzydkiej.
Wiesz co? Wiesz co? Ja sobie dam chyba popera teraz niebieskiego, bo łowiłem na metalowego, teraz ten...
Co? Malutki.
Ja sobie teraz spróbuję dla odmiany na ten, popera niebieskiego.
O. No czemu musiałem płacić? Czemu mi